Cześć, pośród moich zainteresowań rajdy, motopodróże, motoryzacje, żeglarstwo, zawsze specjalne miejsce miało marzenie o rajdzie Dakar. Marzenie tak duże, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym podjąłem starą trasę Dakar swoim motocyklem. Oczywiście klasykiem. Zrobiłem to we własnym zakresie, podobnie jak niegdyś zrobił to wasz Tomek. Byłem zarówno kierowcą i własnym mechanikiem w jednym. Moja inicjatywa to także założenie grupy enduro. Ciągałem motocyklem non-profit lawetą pod Afrykę, po starym kontynencie, na Kaukaz, aby z przyjaciółmi odkrywać świat przez offroad. Podobnie jak wy jestem pasjonatem. Posiadam legendę rajdów Dakar oraz Baja. Cenię klasyki jako niezawodne i wszechmocne. X R-ką budżetowo i na dziko, z serwisem własnych dłoni zjeździłem Afrykę, Azję, Europę. Spod domu w osiem dni offem zdobyłem Nordkap. Pracuję w utrzymaniu ruchu maszyn górniczych w jednej z największych kopalni miedzi na świecie. Dodatkowo jestem czynnym ratownikiem górniczym. Pojazdy dołowe nie wybaczają miernych podzespołów i słabego serwisu. Zdolność działania w skrajnych warunkach to dodatek do mojej osoby. Razem w zastępie ratowników wbrew trudnościom robimy to, co do nas należy. W zespole zawsze siła. Razem mamy doświadczenie, umiejętności, zapał. Mamy wszystko, by tak mocną paką walczyć o podium Dakar. Sprawdźcie mnie i dużo więcej na moim YouTube pełnym relacji. Do zobaczenia, ekipa.